Czekaj, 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 bo ja... Czekaj, bo to nie jest takie proste ten... Yy, ta, drabin, ta drabinka.
A gramy... No, a gramy o trzecie miejsce, czy nie?
Czekaj chwilę, czekaj.
Cichy. Haha, kabum! O, a co to jest za indeks jakiś kropka H T L M M L?
Co ty... Co?
A chłopie, kamerka ci wysiadła, nie?
Dobra, spokojnie. Teraz tak. Yy, w finale drabince wygranych.
O.
W finale drabince wygranych to kolor czarny ma Józef.
O. No.
Biały ma Oskar. I w pierwszym finale drabince przegranych, no to Marcin, ty masz kolor czarny, ja mam kolor biały.
No. Okej, czyli ty masz kolor biały, ja czarny. Dobra.
Tak, ja, ja, ja cię wezmę, ja cię wezmę spokojnie.
To będzie
Dobra, wy, ogar wy ogarniacie na, na Discordzie tam.
Dobra. Oglądamy ci?
Cichy, dawanie fory jest legalne.
Co?
Dawanie fory jest legalne, Cichy.
Tak. Tylko jakby nie jest legalne ustawianie turniejów.
A cichy,
Yy, wyników.
Cichy, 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 a jest, no, ale, no, a jest legalne, jak będę sobie podglądał na Twitchu, co ty tam robisz, stary? Nie no, dobra.
Cichy, a kiedy będę, a kiedy będę mógł do, zostać e, kandydatem na mistrza Cichys Federation?
Nie, to fajny pączek, stary, nie?
Są, są wymagi, są, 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 e, są, są
Fajny pączek.
Cichy.
wymogi. Dobra, to za, zacznijcie gierki, potem będziemy rozmawiać.
Ja by...
Co?
Cichy.
Tak? Co to jest za pączek?
Cichy, ja, by, ja, ben, ja będę stawiał na moją przegraną w każdym meczu, y, w tym twoim obstawianiu meczów. Później będę przegrywał celowo i będę miał mnóstwo tokenów. I łatwo.
Dobra, tym to się akurat potem zajmę. To się wtedy wyciszam i ja cię, Marcinek, wyzywam. No dobra. Wiem, że Marcin tutaj poluje na mnie ze streama, także nie będę zbyt dużo gadać. No cóż, ale nie ma tak łatwo. Ty masz koi, jak ty masz ty powiedz, jasna cholera. Co ci nie ma znowu? O kurde. E, Marcin, jaki ty masz nick?
Nie widzę Czerwińskiego.
Podam podłoga gada.
Co?
Ty na ogólnych napisałeś? Na ogólnych, dobra.
A, to nie.
Tak, na ogólne, no, na ogólne.
Dobra. No. Dobra, no, akceptuj. Co? Czemu odrzuciłeś?
Trzecie miejsce.
Czemu odrzuciłeś?
Nie.
Dobra, już, już ja cię zapraszam.
A już tam wrzuciłem, czekaj. O, dobra.
Okej.
Już. Gramy.
No. No. Tego nie znasz, nie? Tego nie zna.
Nie odbił? Dobra. A, no tak, no, dobra. No odbij, no tak, no straciłem piona. Debil. Dobra. A, piękne, to piękne, to po prostu piękne. Znaczy wiem, jaki jest jeszcze ruch taki ratujący, ale nie będę tego podawać. I nie, to nie jest ten ruch. Teraz sobie tutaj to odbiję. O, o! <laughs> Hetman za darmo, ale pięknie. Dobra, tam. Coś tam przesieknę, tam wiecie, takie tam typowe takie zagrywki, no. A to co to był za ruch? Marcinek, no co ty robisz? Mm. O. No, pięknie to wygląda. Tylko że kurde, jestem drobnicę przegranych, jak to mnie denerwuje. Naprawdę to mnie denerwuje. Dziękuję za wieżyczkę. Jest taki jeden ruch, który mu tam, bo tam, no tam jest kilka ruchów, którego tak ratuję w tej pozycji. I Marcinek tego ruchu nie znalazł. To jest szach ze zbiciem piona. Co zagram tu? Jeśli nie skapniał, to smatno. Dobra, rewanż. Dobra. O, on będzie grać ten Londona. Pozwolić mu? No graj. A. Dobra, to sobie tyle zagram.
Teraz będziemy takie, co ty grasz? Co to kurde jest? Oczywiście, że nie zna debiutu, no błagam, no dziesięć sekund musisz... Nie no, jeszcze gra Londona od piona E, no ja bardzo przepraszam. Ale tak to my się szanować nie będziemy, no. <laughs> A zagram se E pięć. Wiem, ja nie, nie lubię tego wariantu, ale co mi zaszkodzi? Ja zagram se tu i zagram se tu. To nie jest najlepsza linia, wiem o tym, ale co tam. Na Marcinka wszystko można. Nie wiem, zagram gdzieś D sześć. Jakiegoś tego gońca, z jakimś panem tego gońca. Ten gońc jest uwięziony i ten, no ale to mi tak naprawdę nie przeszkadza, bo tego sobie dam tu, a tego tu. To, to, o, wyczyszczę. No dobra, no co, no presja na tego skoczka jakaś jest, ale to w sumie wtedy równo wychodzi. Tu ataku nie przeprowadzę, bardziej tutaj ten atak przeprowadzę tym gońcem, już sobie zrobię szadę i co? I wyjdzie nawet spoko. Czy tu odbijać? Nie, nie odbija. Okej, on gra bardzo pasywnie, tak bardziej na remis niż... No właśnie przez ten domek, tak, bo to... Przez tego bardziej Londona. Mm. Hmm. Nie wiem, czy wbijać, czy roszadę zrobić. Zagram tu. Co to był za dźwięk? <laughs> Okej, nie zauważył, że goniec mu podwisa. To to jest tak, to są, dobra, widły podwalił. A jeszcze hetmana, nie zauważyłem, no i Marcinek. A, to najpierw sobie hetmana zbije. To nie odbił, no. Pięknie. Um, tu sobie go szachuję. Trochę mi wiecznym szachem pachnie, ale dobra, to nie, to sobie sobie zroszuję. Albo nie chcę powtórzyć pozycji. Chcę to wygrać, chcę sobie po prostu punktów nabić, elo. Bo jakże to pięknej federacji.
Tutaj fajnie, otworzył mi pozycję, to mi się oczywiście, że bardzo podoba. E, czy ten zrobił piona? Tak, on zrobił piona. Aha, <laughs> fajna wymiana. Szach. Już chyba ten szach był lepszy. A, dobra. Eee, a sobie piona zbiję. Ja spokojnie. Powolutku, kąsając Marcinka rozwalę. Lubię takie taktyki, bo wtedy się przeciwnik męczy i jeszcze coraz gorsze ruchy gra i jest mi łatwiej zamatować. To nie jest ładna taktyka, wiem, to nie jest, to jest bardzo brzydka taktyka, ale bardzo skuteczna. Hmm, czy tu gdzieś nie ma mata? Chyba jest. Tego nie będzie. Szach. Hmm. Tu se zagram. No tu nie mogę, no. Dobra, bo jestem na niedoczasie, to też muszę trochę bardziej działać. Ja coś znalazłem. Ale on w to nie idzie. Gdzie to jest ten mat, no? Się ciągnie jak, fla- jak flaki z olejem. No gdzie jest ten mat, no? Dobra, widzę. Jak to nie jest mat? Dobra. Ha, halo, dobra.
G G.
Ty, Józef, jeszcze grasz, tak?
No halo. A znając siebie, to tam się śmiałeś.
Tak.
A nag... Y, a nagrałeś chociaż ten.
Nie wiem, potem zobaczysz zapis live'a. Potem, potem zobaczysz za zapis live'a.
A jest? A jest? A jest zapis live'a?
Yy, potem, potem zrobię na YouTube, na YouTube.
Czekaj.
Yy, jak tam jest u ciebie?
To, to pięknie, to, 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 ludzie, to ludzie będą mogli słyszeć za setki lat, jak mówię rasistowskie słowa.
Cicho.
Bardzo się cieszę.
Jak, jak u ciebie, yy, Józef?
No już wygrywam. Możesz zobaczyć.
No, w sumie racja.
Już mam kompletnie wygraną pozycję.
Sobie zobaczę.
A kto to jest ten Zorionotop?
Co?
Non top.
A ja nie wiem, to jest jakiś typ.
Co to jest za jakiś Zori?
Jakiś typ, no, jeden, no, na Twitchu. Sam nie ogląda, albo już nie.
Dziękuję. Z- A czy Oskar jest tutaj? Nie, nie ma chyba.
Nie, nie ma. O, dobra, to jest mat w jednym, czyli masz dwa zero. Dobra, to już ci przepiszę.
No ja mam to na Primówie.
Okej.